Największe pomorskie targi motoryzacyjne nie mogły obejść się bez udziału firmy BMG Goworowski, autoryzowanego dealera Mercedesa, Smarta i Mazdy.
Najnowsze modele to jest C-klasa Kombi, jest to model z napędem na 4 koła, z silnikiem diesla czterocylindrowym, nowość u nas w Mercedesie. CLS po faceliftingu, też najnowszy model u nas w salonach, plus bardzo, bardzo nowoczesny obecnie S-klasa hybrydowa, S400 hybryda.
BMG postanowiło pokazać nie tylko najnowsze, ale także najbardziej doceniane modele, głównie spod znaku trójramiennej gwiazdy. Wśród nich szczególną uwagę zwracała hybrydowa klasa S. Znawcy uważnie przypatrywali się modelom E i CLS, które poddane zostały widocznym modyfikacjom. Mercedesom towarzyszył duch ruchu, czyli Mazda pod postacią modeli 3, 6 i CX5.
Trzy modele, które są w technologii Skyactiv, gdzie zastosowano duże silniki, które osiągają bardzo wysoką moc i niskie spalanie. Oprócz tego do tego dołączyły rozwiązania związane z bezpieczeństwem, czyli systemy ostrzegania w martwym polu, systemy aktywnego hamowania samochodu.
Polecamy również zobaczyć szósta edycja Trójmiejskich Targów Motoryzacyjnych oraz inne filmy motoryzacyjne. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij polubić kanału.